Kolejny czwartek i czas na kolejnego trójkolorowego vloga. No i dzisiaj nieustające pasmo sukcesów GKS-u Katowice piłkarskiego, z czego jesteśmy pewnie bardzo uszczęśliwieni. No i hokeiści zaczynają dostarczać coraz więcej emocji, tak jak to miało miejsce w poprzednich sezonach. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Pierwsza sprawa to mecz w Pucharze Polski. Mecz, który GKS Katowice wygrał, do którego ponownie musimy wrócić, ponieważ on miał wpływ na to, kto pojawił się na boisku w meczu z Pogonią Szczecin. Rozegrał swoje pierwsze minuty w Ekstraklasie Bartosz Jaroszek i popisał się spektakularnym zablokowaniem strzału do pustej bramki już obok interweniującego Dawida Kudły, więc ogromne brawa dla Bartosza Jaroszka za ten debiut. Szkoda, że nie udało się ostatecznie uniknąć straty bramki, bo w tej sytuacji gdzieś tam zawodnik w trzecim tempie zdobył w końcu bramkę, ale już Jaroszek podczas tych kilkunastu minut pokazał się w Ekstraklasie z całkiem dobrej strony, więc tutaj spore brawa. Patrząc jeszcze na to spotkanie, no to wydaje się, że miał swoje minuty Alan Czerwiński, które już też przekuł w Ekstraklasie na znacznie wyższy poziom. Zyskuje ten zawodnik coraz więcej minut, coraz więcej wchodzi w ten rytm meczowy, tak jak nam o tym wspomniał w wywiadzie, do którego oczywiście zapraszam. Przy okazji wspomnę, że podczas nagrywania audio do tego wywiadu i przeprowadzania tego wywiadu, który był tuż po spotkaniu z Pogonią Szczecin, no, od Alana Czerwińskiego biła taka pewność siebie, że ja prawie z wrażenia w ścianę wpadłem, bo tak stałem przed nim i tak nie umiałem dowierzyć, że Alan Czerwiński jest po prostu taką, nie wiem jak to nazwać, ale <laughs> ostoją pewności siebie. No po prostu tak zawodnik miał taką aurę wokół siebie, że aż człowiek miał świadomość, że no tak, no to gramy dzisiaj chyba o mistrza Polski, no bo <laughs> nic innego nie pozostało. Także no takie wrażenie po tym wywiadzie, może i dziwne, może i nie, ale u mnie zostało. Bardzo fajna wypowiedź dotycząca kibiców, no bo no tutaj nie trzeba być wróżką, nie trzeba też ubierać tego w jakieś niepotrzebnie nadmierne słowa, ale to, co dzieje się przy Bukowej już w zasadzie w tym roku, bo to nie tylko w Ekstraklasie, ale też na koniec tej pierwszej ligi też tak było. Cały stadion żyjący każdym zagraniem zawodników, to jest coś, na co każdy piłkarz też czeka i liczy. Jeżeli on czuje tą więź z kibicami na stadionie, to jego gra wygląda inaczej, a przykładem najlepszym jest do tego Marcin Wasielewski, który po awansie, no to chyba naprawdę dostał tak jakby tą kartę FIFA, tą boostowaną, czy teraz ewolucję, czy zwał jak zwał, ale gość po prostu jest w tej Ekstraklasie niesamowity, jeżeli chodzi o charakter i wolę walki. On biegnie w ciemno całe boisko na sprincie, wyprzedza trzech zawodników, wywalczy tylko out albo aż out, bo dzięki temu nie dość, że nie mamy zagrożenia pod własną bramką, a jeszcze mamy piłkę pod bramką przeciwnika. No to jest coś niesamowitego.
na co większość ludzi już też mocno zwraca uwagę. Kolejna sprawa, Adrian Błąd i rzuty z autu. Nawet ja wielokrotnie krytykowałem Góraka na konferencjach, to było w przeszłości oczywiście, że jak przeciwnik rozgrywał auty albo my rozgrywaliśmy auty, to bardzo szybko albo odpuszczaliśmy przeciwnika, albo traciliśmy piłkę z własnych autów. Teraz no to ja byłem w sumie w szoku, bo te auty, no to widać było, jakby to było jakieś AI, które decyduje, że cały czas rzucam tak, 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 cross, tak, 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 cross. I to jest cały czas to samo i to jest cały czas <laughs> precyzyjne i to jest cały czas kontynuacja akcji dzięki temu, a to tak wyglądało, że to Adrian Błąd rzucał te crossy za plecy obrońców. No i to się po prostu dobrze oglądało i wielu kibicom to nawet zapadło w pamięci, kto tam przy tym aucie grzebał, żeby go tak właśnie rozegrać i rozrzucić, więc bardzo fajnie, że też ludzie zaczynają dostrzegać to, że to cały zespół tak naprawdę warto chwalić, a nie pojedyncze jednostki, ale te pojedyncze jednostki jednak niektóre się mocno wybijają właśnie taką wolą walki, bo czasem też spotkałem się z opiniami dotyczącymi Bartosza Nowaka, że inni walczyli, ale on trochę odstawał. No moim zdaniem nie, bo w tym meczu akurat on nie odstawał, tylko on był prekursorem tych akcji ofensywnych i jego praktycznie z tych akcji nikt nie pamięta, a to on rozpoczynał jakimś pierwszym podaniem zaraz za linią obrońców, on gdzieś tam zebrał obrońców na siebie, on gdzieś tam zgrał, on zagrał bardzo dobre spotkanie, był jednym z lepszych zawodników naszej drużyny i bardzo ważne i fajne, że Sebastian Bergier zdobył bramkę i jeszcze zanotował asystę, którą też zanotował dzięki temu, że nie odpuścił piłki, która gdzieś tam leciała w stronę autu, był to doliczony czas, on oczywiście miał więcej sił, bo wszedł z ławki, no ale to dalej nie zmienia faktu, że pobiegł do końca, zaufał, że Marzec do tej piłki wyjdzie, Marzec wychodzi, strzela bramkę, jest 3-1 i w końcu można odetchnąć, bo tych nerwów trochę było. No i przy okazji tego vloga i sytuacji, o której poinformował nas Sebastian Bergier, no to gratulujemy Sebastianowi potomka, który jest w drodze. Mamy nadzieję, że wpłynie to na niego tak jak na Bartosza Fraszkę w hokeju, czyli będzie najlepszym strzelcem w drużynie, bo taki efekt aktualnie jest właśnie chyba w domu państwa Fraszko, że no Bartek Fraszko jest zdecydowanie najlepszym zawodnikiem punktującym na lodzie w drużynie Jacka Płachty i wyróżnia się na lodzie podczas każdego spotkania. Także trzymamy kciuki, żeby na Sebastiana Bergiera zadziałało to dokładnie tak samo. Mecz z Pogonią to już historia, historia, którą na pewno będziemy często wspominać, ale przed nami kolejne spotkanie z Puszczą Niepołomice. Kibiców Gieksy tam nie będzie, mecz odbywać się będzie w piątek. W piątek też mamy mecz hokejowy u siebie. Wydaje się, że to będzie mecz drużyn, które stawiają na stałe fragmenty. Gieksa już zdobywa, co mecz zdobywa Kreuje groźną sytuację praktycznie co mecz z autu i w ogóle ze stałych fragmentów pod ramką przeciwnika, na co też zwracają trenerzy drużyn przeciwnych, że chcieliby mieć tak opanowane stałe fragmenty jak GKS Katowice, a trener Tułacz jest znany z tego, że jest specjalistą od stałych fragmentów, więc pytanie, czy będziemy mieli mecz stałych fragmentów raz dla jednej, raz dla drugiej drużyny. No jest to mecz grany na stadionie Cracovii, też na pewno w dobrych warunkach dla piłkarzy. No i trzymamy kciuki, żeby Gieksa powalczyła oczywiście o komplet punktów, a to pozwoli zadomowić się na pewno na kilka kolejek do przodu, gdzieś w tej górnej części tabeli albo chociaż środkowej, przynajmniej daleko w dół spoglądając za siebie z czystym sumieniem i ze spokojem przed tą przerwą reprezentacyjną. Gieksa hokejowa we wtorek pokazała po tych dwóch transferach, że wraca do takiej bardziej zadziornej, kreatywnej gry. Wydaje się, że świetny dla kibiców ten mecz z GKS-em Tychy, wynik 5-4 dla gości. No, pechowe straty bramek, wszystkie bramki stracone w osłabieniu, także tutaj wiadomo, że specjaliści od hokeja pewnie rozszerzą tą wypowiedź o to, z czego to wynikało i kto był za co odpowiedzialny, ale na pewno tak dla postronnego kibica można stwierdzić, że no to była ta Gieksa, która nam przysparza tych emocji, tych dodatkowych emocji, gra do końca, walczy, nie odpuszcza i jest się z czego cieszyć, jest co przeżywać, jest się czym emocjonować, a to najważniejsze w każdej dyscyplinie sportowej. To tyle z tego vloga. Na koniec zapraszam oczywiście do sklepu Blaszok, jedynego sklepu kibiców Gieksy.